Dzień dobry, jestem Jelena, to mój mąż Wiktor i nasza Polinka, która ma 4 lata i agenezję prawego płuca oraz dekstrowersję serca, czyli serce po prawej stronie. Nie ma prawego oskrzela, płuca i tętnicy płucnej. Cała prawa część układu oddechowego jest nieobecna. Ta patologia pociąga za sobą także inne schorzenia, więc ma również problemy z kręgosłupem, to jest zaburzenie segmentacji kręgów w odcinku piersiowym. No i serce, ono jest u niej po prawej stronie, ponieważ tam jest pusto. Jak powiedział lekarz, organizm nie lubi pustki, więc serce od razu zajęło to miejsce, znalazło się nie tam, gdzie powinno. Zwężenie tchawicy przez łuk aorty, czyli mamy kompresję, łuk aorty uciska tchawicę. To jest, ale na razie nie widzimy żadnego negatywnego wpływu. Kiedy podrośnie, może mieć skrzywienie kręgosłupa, czyli jak powiedział nam ortopeda, jest to całkiem możliwe. Może wyrosnąć garb na przykład, czyli mogą tam zacząć się zmiany. Nikt nie mówi tego na pewno, czy będzie, czy nie. Ona ma opóźnienie w mowie, opóźnienie wzrostu, opóźnienie rozwoju psychomowy. W ogóle w sieci jest mało informacji, czyli kiedy się dowiedziałam, próbowałam znaleźć jakieś opisane przypadki kliniczne. Są tam dosłownie, no nie wiem, dwa chyba znalazłam. Statystyki pokazują, że 1 na 15 tysięcy dzieci się rodzi, a połowa nie dożywa roku. Patrzysz na nią i nie widać niepełnosprawności, dziecko wydaje się normalne, ale jeśli spojrzeć na rentgen, nawet jeśli się na tym w ogóle nie znasz, widać, że coś jest nie tak. Oto płuco widoczne na rentgenie jako ciemny obszar, a tam, gdzie go brak, jest jasno. I tutaj nawet trochę widać kręgosłup, jest on tutaj trochę nierówny właśnie u nas. Mamy starsze dziecko, synka ma 10 lat. Bardzo chcieliśmy zarówno Tiemę, jak i Polinkę, planowaliśmy to i przez około rok nam się nie udawało, a potem w końcu wszystko się udało.
Pojechaliśmy się kąpać. Wtedy dostałem tego krótka wiadomość tekstowa. A.
Co to za krótka wiadomość tekstowa?
No i jak tam ciąża?
Nie, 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 jedliśmy wtedy w tym centrum handlowym, pamiętasz?
Druga ciąża?
No kiedy ci powiedziałam, że to ja.
Nie, jechałem się kąpać, pokłóciliśmy się i napisałaś do mnie. Nie, wszystko pamiętam. Napisałaś, że jesteś w ciąży, a tego właśnie nie pamiętasz. To chyba była pierwsza ciąża.
I co, tak cię zmartwiłam, że nie pojechałeś się kąpać? No, ciąża przebiegała stosunkowo dobrze, to była pierwsza połowa. Zanim się dowiedzieliśmy, nie było żadnych oznak, że coś jest nie tak. W 16 tygodniu. To badanie nazywa się u nas w laboratoriach PRISKO. To jest test na choroby genetyczne. Teraz prawie wszyscy go robią, zaleca się go wykonać.
To badanie określa ryzyko zespołu Downa, zespołu Pataua i jeszcze innych patologii chromosomowych. W moim przypadku ryzyko zespołu Downa wynosiło 1 do 110. To jest uważane za wysokie. Genetyczka z centrum perinatalnego doradziła nam, żebyśmy przeszli przez tę procedurę. Kiedy przebijają pęcherz płodowy, pobierają wody i wtedy już dokładnie określają, czy są jakieś patologie chromosomowe, czy nie. Przed tą procedurą konieczna jest ultrasonografia i właśnie wtedy my, a właściwie ja, Niam, niam. Podczas tego ultrasonografia lekarz patrzy i ciągle powtarza jakieś słowo dekstrokardia, dekstrokardia. Po ultrasonografia dostałam wniosek na kartce, ale nikt mi nie wyjaśnił, o co chodzi. Zobaczyłam napis dekstrokardia z zapytaniem. Spytałam o to ginekologa, endokrynologa, u którego się leczyłam. Tutaj napisali dekstrokardia z zapytaniem, co to jest. No to wtedy, gdy serce jest po prawej stronie, to był 16-17 tydzień, więc okres niewielki, nie jest to pewne. Oni podeszli do tego dość lekkomyślnie. Po tygodniu przyszedł już ten wynik analizy. Dowiedzieliśmy się, że mamy 46XX, co oznacza, że to normalny żeński kariotyp, czyli nie ma tam żadnych zespołów. Krzyknęłam, Boże, jaka radość! Tato, mamy zdrową dziewczynkę, od razu poznaliśmy płeć. A ta dekstrokardia tak mi się jakoś utrwaliła w pamięci, że jednak powinnam się dowiedzieć. No właśnie. W 20 tygodniu sama z własnej woli idę na ultrasonografię. Na poprzednim badaniu mówili o dekstrokardii. Dokładnie, tutaj serce jest po prawej stronie. No, powinna pani jeszcze pojechać do Kijowa. Przyjechaliśmy, było 20, bez jednego dnia, 23 tygodnie. No, czyli już był dość duży termin, można powiedzieć. Długo, bardzo długo tak patrzy. Mam wrażenie, że on czegoś szuka, ale nie może znaleźć. U waszego dziecka jest tylko jedno płuco. Tutaj nie widzę ani oskrzela, ani płuca, nic tu nie ma. A nasz tata na to, jak to nie ma? On w ogóle nie mógł sobie wyobrazić, że jesteśmy porządną rodziną. Nie pijemy, nie zażywamy. Wyobrażenie sobie braku narządu to osobliwość. Ja no po prostu go słucham, już o nic nie pytam, mam już taki ścisk w gardle, czuję, że po prostu mój świat się zawalił. To wszystko. Wychodzimy, opadam na męża i płaczę przy drzwiach. Wydawało mi się wtedy, że to koniec. Więc znaleźliśmy chirurga i opowiadamy mu, że dosłownie przed chwilą nam to ogłoszono, że mamy taką patologię. Jak to wygląda? Widział pan takie dzieci? Co się z nimi dzieje i jaka jest ich perspektywa? Koniecznie powtórzcie ultrasonografia w 32 tygodniu, bo mogą pojawić się dodatkowe patologie. Tam, w żołądku, jelitach, a u niektórych także w kręgosłupie, mogą jeszcze coś wykryć. Da się z tym żyć, to zależy.
Pierwszy rok życia jest bardzo ważny, można wtedy poważnie zachorować. I tam, jak opisano przypadki kliniczne, pojawia się ropne zapalenie płuc. Dziecko może sobie nie poradzić, ale to tylko jedno płuco. Zazwyczaj ono kompensacyjnie się powiększa. I ono, wiecie, jak u pływaków albo u śpiewaków, staje się większe i zasadniczo będzie spełniać swoją funkcję. Można żyć i się rozwijać. Są przypadki, kiedy ludzie dożywali do podeszłego wieku i zasadniczo wszystko było w porządku. W Kijowie wydawali się bardziej optymistyczni. Kiedy przyjechaliśmy do Żytomierza, od razu nam powiedziano: idziecie na przerwanie, wasze dziecko umrze na zapalenie płuc. A ja, wiecie, przyjechałam i chwyciłam się tej szansy. Po prostu tam lekarze nie mieli doświadczenia z takimi dziećmi. I dla każdego szpitala położniczego, wiecie, śmiertelność dzieci, nawet jeśli dziecko umrze na przykład, jeśli jedno płuco nie będzie mogło zadziałać, no wiecie, jak to jest, krajowi nie są potrzebni niepełnosprawni. Jeśli widzisz, że dziecko jest takie, nie wiadomo jaki los go czeka, więc starają się od razu jakby usunąć. W takich przypadkach w ogóle nie uważam się za awanturniczkę. To znaczy uważam, że trzeba myśleć o rodzinie, o mężu, o starszych dzieciach. Gdy wiesz, że twoje dziecko będzie głęboko niepełnosprawne, masz pewność, że nie czeka was nic dobrego ani perspektyw, co wpłynie na rodzinę. O tym też trzeba myśleć, trochę patrzeć w przyszłość. Kiedy to się przytrafia, widzisz, że to już zaawansowany etap. Dziecko jest, czuje je, rusza się cały czas. No, mimo wszystko podpisałam dokumenty, że zgadzam się na przerwanie. Jedziecie teraz od razu, bo wasz termin już jest na granicy, czyli nie możecie czekać, nie macie czasu. To już właściwie są sztuczne porody, podają jakąś, nie wiem, kroplówkę albo tabletkę, zaczynają się skurcze i właściwie rodzisz dziecko, a tam już co z nimi dalej? Nawet boję się myśleć. Wszyscy lekarze muszą być obecni. Są przecież weekendy, pewnie już od 2 dni tam jeździcie, niech tak będzie, od poniedziałku przyjeżdżajcie. Wyjechaliśmy, już więcej nie wróciliśmy. Pamiętam, że w niedzielę dzwoniłam do tej lekarki z Ochmadytu i mówię, tutaj mówią nam o przerwaniu i w ogóle nie ma żadnych innych opcji. One mają większe doświadczenie, już mówiłam, widziały te dzieci, rozumieją, jakie mają perspektywy. Jednak bardziej ich słuchałam. Poradziłam się z mężem, powiedzieliśmy, że idziemy do końca. Są perspektywy, trzeba się ich chwytać, w końcu dziecko jest upragnione. Kiedy leżałam w szpitalu położniczym, ta lekarka do mnie przychodziła, opowiadała mi różne historie, jakby przygotowywała mnie na to, że ty, matko, bądź gotowa, że dziecko będzie chore i to jest twoje, to twoja historia. Właśnie.
Zaplanowali cesarskie cięcie na 38 tydzień. I widzę, że ona najpierw była taka szarawa, a potem zaczęła różowieć. Wtedy zrozumiałam, że zaczyna oddychać. Leżała w inkubatorze. Ja byłam na swojej intensywnej terapii, a ona na swojej. Już pierwszego dnia zrobiono jej prześwietlenie. Wykryli też niewielkie wrodzone zapalenie płuc. Przychodzili stażyści i studenci z wykładowcami, pokazywali ją i opowiadali jak o ciekawym przypadku. Po 2 miesiącach, gdy nas wypisali, poczułem spokój. Widzę, że się rozwija, rośnie, nie ma żadnych duszności, chociaż na początku pamiętam, Boże, przychodziłam, sprawdzałam, czy oddycha, czy nie oddycha, cały czas to kontrolowałam. Miała roczek, trafiliśmy na intensywną terapię, a potem skierowano nas na rentgen, żeby wykluczyć zapalenie płuc. Ale oni tam robią zdjęcia, ogólnie robią, lekarz wybiega i mówi: mamusiu, co pani ręką ją zasłoniła? A ja im na to myślałam, że oni wiedzą. Przepraszam, zapomniałam wspomnieć, mamy tylko jedno płuco. Myjcie tłusty brzuszek, szczupak machał ogonkiem i bardzo nas chwalił, a sroki na wierzbie czyściły sobie piórka. Wszystkie żaby pod łopianami śmiały się z nas. Polinochka rośnie, rozwija się, a teraz postawiono nam diagnozę opóźnienia rozwoju mowy. Pracujemy z logopedą i defektologiem w przedszkolu i w domu. Korygujemy tam, myślę, że do szkoły wyrównamy się. Martwi mnie jej rozwój intelektualny, szczególnie mowa i myślenie. Ma opóźnienie. Wydaje mi się, że to logiczne. Ona w każdym razie, kiedy się urodziła, a może nawet jeszcze w łonie matki, miała niedotlenienie. Tam zdecydowanie nawet nam to napisali, to znaczy jej jest trochę trudniej, potrzebuje więcej czasu i wszystko tam dojrzewa też trochę później. No tak, kręgosłup tam nawet na rentgenie widać, że w okolicy szyi jest trochę krzywy. No, mamy ortopedę. On mówi, że teraz to u niej w ogóle się nie będzie objawiać. W wieku nastoletnim, kiedy następuje intensywny wzrost, może pojawić się skrzywienie i nikt nie powie, jak bardzo ono będzie silne, to jest nieznane. Nie chcę martwić się na zapas, znam możliwe scenariusze, ale dopóki nic się nie stanie, nie będę o tym myśleć. Wiecie, to tylko cię zniszczy. Ona poszła do integracyjnego przedszkola, choć myślałam, że to się nie stanie. A jeszcze kiedy zaczęła się ta pandemia, też nie wiedzieliśmy, jak to wszystko jest tutaj powiązane właśnie z płucami. Ona chodzi do zwykłej grupy, ale ma swojego asystenta, który jej pomaga i ma tam swoje zajęcia. Zajęcia ustala defektolog i psycholog. Czy w przyszłości możliwy jest przeszczep płuca? A to moim zdaniem jest absolutnie bezsensowne w tym przypadku. Przeszczep płuca to skomplikowana operacja, jeśli porównać z przeszczepem wątroby. Robi się ją w ostateczności, kiedy płuco całkowicie przestaje działać, wtedy dokonuje się przeszczepu. Dorosłym także usuwa się płuco, na przykład przy onkologii czy gruźlicy. Wiem, że to możliwe.
Wydaje mi się, że dorosłemu trudniej, bo przyzwyczajony do pełnego oddechu musi po usunięciu płuca nauczyć się przystosować. A u niej jest odwrotnie, ona od urodzenia ma tylko to jedno płuco. Ono się przyzwyczaiło, powiększyło się i najważniejsze, żeby nie zachorowała poważnie. O to się martwię. Dziecko to dziecko, mam męża, mam starsze dziecko. Oni też powinni otrzymywać swoją uwagę, dlatego staram się być zarówno mamą, jak i żoną. Tak ogólnie na nią patrzę. No dobra robota, Pola, dobra robota, nie zawiodłaś mamusi.